Moi drodzy, Kingsman Finance podejmuje właśnie współpracę z dobrze Wam znanym Otoagentem. Wspólnie chcemy dać Wam dostęp do niesamowitej okazji uzyskania pasywnego przychodu, robiąc nic, a właściwie no niewiele, robiąc niewiele. Wystarczy, że przekażecie nam dane klienta, który szuka nowego bądź używanego samochodu, a cała magia sprzedaży zostanie zrealizowana przez nasz zespół doradców motoryzacyjnych Kingsman. Jak nawiązać z nami współpracę? To jest proste. Po pierwsze, odbieraj maile od otoagenta i SMS-y piszemy tylko wtedy, kiedy to jest ważne. Po drugie, pobierz umowę z linku, jaki od nas otrzymałeś, otrzymałaś. Po trzecie, wypełnij swoimi danymi i odeślij do nas na adres mailowy, jaki podajemy na naszej stronie. Proste, prawda? Za chwilę zadzwoni do Ciebie Darek i omówi detale współpracy. I jeszcze pamiętaj, przekazuj regularnie klientów i uzyskuj pasywny przychód bez większego zaangażowania. Raz przekazany klient będzie zarabiał dla Ciebie za każdym razem, kiedy kupi coś w Kingsman Finance. Jeszcze jedna informacja, no taka ode mnie. Na start naszej współpracy w prezencie otrzymasz ode mnie rabat na moje świetne szkolenie z wystąpień publicznych. Link do szkolenia na stronie, którą właśnie przeglądasz. Do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie, Maciej Orłoś.